Ma Prymat, producent przypraw.
Nagrody w programie ufundował producent Sidoluxu, zestawu do pielęgnacji paneli i parkietów.
Dobre wiadomości dla Ciebie i Twojej firmy. Kup Skodę Octavia lub Octavia Kombi. Zyskasz nawet siedem tysięcy złotych, dostając rabat, opony zimowe i pakiet ubezpieczeń. Skoda Octavia. Więcej niż myślisz.
Co robicie?
Mamy biuro podróży.
Największe marzenie?
Wpływ do ujścia Amazonki.
Wasze hobby?
Kino, gotowanie.
A co jest dla was najważniejsze w życiu?
Możliwość dokonywania niezależnych wyborów.
Mm, te, ten. Mhm. I ten.
Oferty kredytowe i rabatowe Renault można łączyć? Dzięki formule Renault możesz teraz wybrać taki samochód, jaki chcesz. Na przykład Renault Talia z rabatem do pięciu tysięcy złotych na kredyt rok bez rat. Formuła Renault. Nasze oferty dostosowują się do Twoich możliwości.